Witam Cię serdecznie, nasz nowy partnerze. W dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak dokonać pierwszego zamówienia aktywującego konto partnera i wybrać najbardziej odpowiednią dla Ciebie opcję. A więc w momencie, kiedy po raz pierwszy aktywowałeś swoje konto, na pewno widziałeś komunikat, że aby Twoje konto było w pełni funkcjonalne, masz siedem dni na dokonanie wyboru swojego startu. Zaś jeżeli nie dokonałeś jeszcze tego wyboru, to nic straconego. Zrobimy to teraz. Najpierw trzeba zalogować się na swoje konto, a więc klikamy w guzik logowanie w prawym górnym rogu i wpisujemy swoje dane, które podaliśmy w momencie rejestracji. Loginem do systemu może być lub adres mailowy, który użyliśmy w momencie rejestracji, lub numer I D, czyli numer komputerowy, który dostałeś na swojego maila w momencie potwierdzenia swojej rejestracji. Więc wpisujemy swój login i hasło i klikamy Zaloguj mnie. I pierwszy komunikat, który widzimy po zalogowaniu na swoje konto, że zgodnie z regulaminem, aby dokończyć aktywację konta, nam zostało tyle a tyle dni w zależności od daty rejestracji. Tak jak powiedziałem, mamy siedem dni na aktywację swojego konta. Więc co należy teraz zrobić? Jeżeli wiemy, które produkty chcemy nabyć, możemy od razu przejść do wyboru pakietów startowych. Więc klikamy tutaj w menu po lewej, strefa partnera, pakiet startowy, gdzie nam się ukazuje wybór jednego z czterech pakietów. Klikając dowolny wybrany pakiet do koszyka, nam otwiera się okienko, gdzie możemy wybrać te czy inne produkty, które chcemy nabyć. Jeżeli zaś nie wiemy jeszcze, jakie produkty chcielibyśmy nabyć, to oczywiście najlepiej przejść do sklepu i poczytać opisy tego czy innego suplementu bądź produktu firmy NaturDay. Klikając na dowolny produkt, możemy wejść w szczegółowe dane o tym produkcie i tym sposobem skomponować najbardziej odpowiadające nam produkty. Możemy na spokojnie przejrzeć wszystkie kategorie, które tu są dostępne. A mamy suplementy diety, mamy syropy, mamy probiotyk, posiłek białko i tak dalej, i tak dalej, kosmetyki. Więc wszystko, co dotyczy produktów, możesz tutaj na spokojnie poczytać. W momencie, kiedy już wiemy, jakie produkty chcemy nabyć, jak widzisz, dostępna jest opcja Wybierz pakiet, czyli ten guzik znowu taki przekieruje nas do wcześniej omawianego wyboru produktów. I na czym polega różnica, że mamy cztery pakiety do wyboru? Tutaj chciałbym właśnie przybliżyć tą kwestię dla Ciebie, ponieważ tak jak przeczytamy w tym oto komunikacie u góry, że wybór odpowiedniego pakietu determinuje wysokość premii za pierwsze zamówienie bezpośrednio rejestrowanych nowych dystrybutorów. W czym jest różnica pakietów startowych? Sprawa w tym, że każdy pakiet, który wybieramy, otworzy nam możliwość uzyskania wszystkich premii zawartych w planie marketingowym. Czyli jeżeli zamierzamy tworzyć swój własny zespół, rozwijać swój własny biznes, możemy sięgnąć aż po dwanaście premii zawartych w planie biznesowym.
Natomiast wybór swojego startu, czyli tego pakietu startowego, odpowiada za wysokość premii, którą będziesz mógł, mogła uzyskać właśnie za to pierwsze zamówienie swoich nowo rejestrowanych partnerów. Więc o tym i porozmawiamy teraz. Czyli premia za pierwsze zamówienie. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, wybór tego pakietu właśnie określa tą premię, którą będziesz dostawać za pierwsze zamówienie każdej twojej nowo rejestrowanej osoby. Więc mamy, tak jak już omawialiśmy, cztery pakiety do wyboru. Pakiet startowy trzysta określa, że kupujemy produkty za trzysta punktów, gdzie jeden punkt to jest jeden złoty netto. I kupując taki pakiet mamy pięć procent od pełnej ceny punktowej pakietu startowego naszej nowej osoby. Stosownie, jeżeli wybieramy pakiet startowy sześćset, mamy dziesięć procent od pełnej ceny punktowej pakietu startowego naszej osoby. tysiąc pięćset daje nam piętnaście procent i pakiet maksymalny V I P trzy tysiące zapewnia nam aż dwadzieścia pięć procent dochodu z każdego zakupionego pakietu przez naszych nowych partnerów. Jest to bardzo dobra premia, którą możesz uzyskać od pierwszego dnia, a więc i procent tej premii będzie decydował, jaki dochód będziesz uzyskiwał, uzyskiwała za tworzenie swojego własnego zespołu. Oczywiście, że ten procent, jeżeli dokonamy mniejszego zakupu niż V I P trzy tysiące, możemy zwiększyć przez dokonanie zakupu kolejnego pakietu. Natomiast zwiększyć tą premię można dopiero po sześciu miesiącach od daty swojego pierwszego zamówienia, więc warto nad tym się zastanowić. A więc o jakie kwoty i o jakie możliwości chodzi? Wyobraźmy sobie, że wybierasz pakiet trzysta, czyli kupujemy przysłowiowe trzy produkty w kapsułkach. Zapraszając ludzi do swojego zespołu, tym samym rozszerzasz swój własny biznes. I na przykład w skali miesiąca zapraszasz czterech nowych partnerów, którzy dokonują różnego wyboru. Ktoś kupił pakiet trzysta, ktoś kupił produkty w pakiecie sześćset i tak dalej. Jak wygląda Twoja premia za tą pracę? Premia za pierwsze zamówienia, jak określa pakiet startowy trzysta, wynosi pięć procent od obrotu, który dokonali Twoi partnerzy, kupując ten czy inny pakiet. W danym przypadku obrót punktowy to jest pięć tysięcy pięćset trzydzieści punktów, z czego pięć procent wyniesie dwieście siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt złotych, czyli to są pieniądze, które firma Ci naliczy za wykonanie tych czynności, czyli za zaproszenie czterech nowych partnerów biznesowych do swojego zespołu. I tutaj mówimy tylko i wyłącznie o tej jednej z dwunastu premii. Natomiast jak wygląda sprawa, kiedy wykonasz tą samą pracę, ale twój pakiet startowy, który wybrałeś, na przykład jest sześćset. Przy tych samych czynnościach premia za pierwsze zamówienie wynosi dziesięć procent, czyli dwa razy więcej, pięćset pięćdziesiąt trzy złote.
Jeżeli wybrałeś pakiet tysiąc pięćset, ta sama praca przyniesie Ci już osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Jeżeli wybierzesz pakiet V I P, to za tą samą pracę dostaniesz tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Jak widzisz, jest ogromna różnica, ile możemy dostać za te same czynności w kierunku rozwoju swojego własnego interesu. Więc jaki start w biznesie jest korzystniejszy dla Ciebie? Na tym i polega ta świadoma decyzja, więc rozważ dobrze swój start. Jeżeli potrzebujesz informacji i więcej szczegółów, koniecznie skontaktuj się z osobą, która zaprosiła Cię do naszego systemu i porozmawiaj w tej kwestii. Masz siedem dni, żeby spokojnie się zastanowić i naprawdę dobrze wybrać. Więc kiedy już zapadnie decyzja, jaki pakiet wybrać, to kolej postępowania jest bardzo prosta. Wrzucamy odpowiedni pakiet do koszyka, wybieramy produkty, które nas najbardziej interesują. Cały czas widzimy, ile nam jeszcze brakuje, żeby ten pakiet był skompletowany. Oczywiście wybierając produkty z listy możemy zwiększyć ich ilość, czyli jeżeli potrzebujemy więcej niż jedną pozycję tego produktu, no to wpisujemy odpowiednią ilość. Kiedy nasz pakiet już jest skompletowany, widzimy jego wartość, klikamy na guzik Zapisz. I nasz pakiet pojawia się w koszyku. Klikamy na koszyk, przechodzimy do podsumowania naszego zamówienia. Widzimy, co wybraliśmy w naszym pakiecie, widzimy jego wartość i tutaj następnie trzeba wybrać dokument sprzedaży. Domyślnie jest to paragon, natomiast jeżeli prowadzisz swoją firmę i zarejestrowałeś swoje konto jako firmowe, czyli jako przedsiębiorca, możesz oczywiście wybrać fakturę V A T, gdzie trzeba podać pełne dane Twojej firmy. Po dokonaniu wyboru dokumentu sprzedaży klikamy dalej i przechodzimy do dalszej części. Sprawdzamy, czy adres dostawy jest odpowiedni. Wszystko to jest edytowalne, więc możesz zmienić dostawę na dowolny adres, który chcesz i klikamy dalej. Na następnej karcie, która nazywa się podsumowanie, wybieramy sposób wysyłki i płatności. Jeżeli chodzi o wysyłkę, możemy odebrać swoje zamówienie osobiście, jeżeli nam to pasuje, lub wybrać kurier D P D lub odrobinę tańszą opcję odbiór w punkcie D P D. Klikamy Zapoznałem się z regulaminem, oświadczam, że sprawdzę swoją paczkę i przechodzimy już do wyboru płatności. Najlepszą i najszybszą formą to jest wybranie PayU, czyli to jest bramka płatnicza, która przekieruje nas do naszego banku, jeżeli posiadamy bankowość internetową. Więc to jest najbardziej użyteczna, prosta i szybka forma płatności. Tutaj sprawdzamy podsumowanie swojego zamówienia i klikamy Zamawiam i płacę. W tym momencie, klikając na guzik Zapłać, nas system przekieruje na wybór sposobu płatności. Wybieramy na przykład przelew, wybieramy z tej listy swój własny bank i dokonujemy płatności. Gdyby coś poszło nie tak, nagle znikł internet albo płatność w jakiś sposób nie przeszła z tego czy innego powodu, Twoje zamówienie będzie czekało na opłatę. Czyli wchodząc na swoje konto znajdziesz swoje zamówienie, czy to opłacone, czy nieopłacone. Tutaj w zakładce Zakupy historia zamówień.
Jeżeli zamówienie zostało opłacone, status oczywiście będzie opłacony. Jeżeli coś poszło nie tak, status będzie oczekuje na płatność i możesz go zrealizować. Czyli znowu taki klikamy na zapłać, nas znowu taki przekieruje na PayU, czyli na wybór płatności. Możesz wybrać inny bank, inny sposób płatności i dokończyć swoje zamówienie. Więc na pewno wszystko przebiegnie sprawnie i pomyślnie. Wszyscy służymy pomocą. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych nagraniach instruktażowych.